Dzień dobry, witam Państwa na ostatnim w tym roku spotkaniu internetowym w Klubie Delta, filii Miejskiego Ośrodka Kultury w Szczecinie. Dzisiaj kolejny film dokumentalny o polskim artyście. Taki to cykl wymyśliliśmy sobie do końca roku. Liczymy na to, że wkrótce spotkamy się na żywo w Klubie Delta, by móc oglądać filmy wartościowe i ciekawe, ale do tego czasu, do czasu podjęcia decyzji odgórnych, spotykamy się tutaj w internecie, w pięknym Klubie Delta, służącym także rozwojowi wiedzy filmowej. Te spotkania internetowe, które wymyśliliśmy sobie już do końca roku, a mieliśmy spotkanie z panią Danutą Szaflarską i z panem Janem Himilsbachem, służą temu, aby przypomnieć sobie albo poznać, to zależy od wieku, osobowości w polskiej sztuce lat minionych. I dzisiaj spotkanie z gigantem polskiej piosenki, Wojciechem Młynarskim. Film dokumentalny mu dedykowany nosi tytuł Młynarski, Piosenka finałowa. Powstał kilka lat temu. Premierę miał już kiedy pan Wojciech Młynarski zmarł. Nie mógł więc zobaczyć efektu pracy. Film wyreżyserowany przez panią Alicję Albrecht. Film mający przede wszystkim jeden, ale bardzo ważny element. Ostatni sfilmowany wywiad z Wojciechem Młynarskim w końcu jego życia, mówiącym o tym, jak wyglądał jego świat wcześniej. Ale to tylko jeden z elementów tego dokumentu, bo pani Alicja, aby stworzyć tak szerokie spektrum spojrzenia na, na, na Wojciecha Młynarskiego, rozmawia z bardzo wieloma jego współpracownikami, z jego rodziną, z jego przyjaciółmi. I przez ten film przewija się elita polskiego życia kulturalnego, głównie w latach P R L, kiedy, kiedy Wojciech Młynarski, co tu dużo mówić, przynosił otuchę, radość, przynosił wiele satysfakcji zwykłym ludziom, swoimi piosenkami, swoimi, swoimi występami. Ale film ten, i o ile nie znacie Państwo historii Wojciecha Młynarskiego, będzie dla Was zaskoczeniem, bo o, ko- kojarzymy tą postać z, z pewnych klasycznych występów, z tych piosenek, które w dużej części nas podnosiły, czy nas i naszych, naszych rodziców podnosiły na, na duchu, które budowały, obserwowały to, co się dzieje w, w tamtych czasach. Ale ten film pokazuje nam artystę od kulis także. To, kiedy boleśnie przyznaje się do tego, że nie był wcale łatwym współpracownikiem i kiedy, kiedy mówią o nim jego dzieci, wspominając o tym, że nie do końca był idealnym ojcem także. A, bo to były też trochę inne czasy i też pan Wojciech był trochę w innej sytuacji. Po latach okazało się, że, że cierpiał na, na chorobę niełatwą, Syndrom maniakalno-depresyjny, który powodował, że raz czuł się lepiej, radość towarzyszyła jego życiu, a raz właśnie te furie, te, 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 te takie niekontrolowane ruchy, które powodowały, że obserwowano i, i analizowano go pod względem jakiegoś, jakiegoś człowieka, który się bardzo mocno denerwuje. Dziś wiemy, że to była choroba, a wtedy nie do końca zdiagnozowana. Po latach dopiero okazało się, że to takie, taka przypadłość, którą pan Wojciech też ukrywał i nie, nie, nie chwalił się tym. Z filmu tego, który jest tylko częściowo taką nostalgiczną podróżą, wyłania się artysta genialny, bo pan Wojciech Młynarski obok Jonasza Kofty i pani Agnieszki Osieckiej to absolutnie gigant polskiej piosenki. Jeśli pojawią się jakieś tytuły utworów albo fragmenty w tym filmie, zapewne doskonale będą Państwo kojarzyli te utwory, no bo są one klasyką. Ta relacja twórczości Wojciecha Młynarskiego z otaczającą go rzeczywistością jest tutaj kluczem do, do patrzenia w ogóle na to, co stworzył. To były czasami smutne piosenki, ale czasami wesołe, czasami flirtujące z tym, co się dzieje dookoła, a czasami umiejętnie grające z cenzurą, która bacznie obserwowała to, co się dzieje także w takiej kulturze. I pan Wojciech poruszał się tutaj perfekcyjnie. Nieprzypadkowo wygrywał wielokrotnie festiwal w Opolu, stał się jego ikoną, jego symbolem i, i, i zyskał tak wielką popularność, bo był rozpoznawany na ulicach, bo nie mógł spokojnie przejść ulicami Warszawy, ani nawet odpocząć na wakacjach, gdzie był oblegany przez tłumy fanów, a jednocześnie to trochę zakłócało na przykład relacje rodzinne, o czym w tym filmie wspomina jego, jego syn. Ale ta cała historia od tych pierwszych prób w kabaretach, gdzie pan Wojciech Młynarski stawiał swoje kroki, przez pierwsze piosenki, a potem przeboje, potem sukcesy i już, no już praktycznie do końca życia był w absolutnej czołówce. Pewnego rodzaju piosenki, pewnego rodzaju wypowiedzi artystycznej. Dziś powiemy, że, że te piosenki nie, młodych na przykład kompletnie nie wzruszają, nie dotykają, albo dotykają tych nieco bardziej wrażliwych, bo myślę, że tak dużo, w dużym stopniu tak jest. Co ważne, jeśli nam, ja patrzę na te piosenki z perspektywy czasu, to są one dla mnie i chyba też dla mojego pokolenia, ale bardziej może jeszcze nawet dla pokolenia moich rodziców, obrazem czasu, w którym przyszło im żyć. Tego czasu P R L u, którego nie możemy wy, wy, wymazać z historii, bo był, bo żyło się w nim tak, jak się żyło. Niektórym się żyło lepiej, niektórym żyło się gorzej. Nie było łatwo, bo przecież, jak Państwo doskonale wiecie, ten reżim nie pozwalał na wiele. A Wojciech Młynarski swoimi piosenkami opisywał świat, który go otacza i robił to w sposób absolutnie Przepiękny, wybitny, stając się gigantem polskiej piosenki, polskiej muzyki rozrywkowej. Dla kogo on nie pisał, dla kogo nie tworzył, ta lista nie ma końca, bo jest tutaj absolutnie cała śmietanka polskich wykonawców lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. Nawet gdy już ta, ta, ten, ten, ten czas komunizmu i P R L-u minął i kiedy już żyliśmy w wolnej Polsce, pan Wojciech Młynarski dalej uprawiał sztukę, która, która, z którą jest kojarzony i cały czas proponował właśnie taką, taką, takie spotkanie z polską piosenką. Ambitną, ważną, z treścią, z tekstem w środku, a nie jakimś błahym, błahą opowiastką o, o miłości. Te piosenki zostają, do tych piosenek się wraca, one są świadectwem e, wielkiego geniuszu tego wybitnego artysty. Zapraszam Państwa na, na seans filmu Młynarski, piosenka finałowa. Niech zostanie w naszej pamięci Wojciech Młynarski jako jeden z najwybitniejszych twórców polskiej piosenki, bo chyba co odbiorca, czy ja, czy Państwo, każdy ma zapewne inną e, ulubioną piosenkę e, Wojciecha Młynarskiego. Nieprzypadkowo stworzył około tysiąca tekstów, które, którym zasilał różnego rodzaju sztukę i piosenki, i literatów. E, I to wszystko zostało, jest zapisane i tworzy wielki kanon historii polskiej muzyki rozrywkowej. Zapraszam bardzo gorąco na seans filmu. Dziękuję. O tym, jak dotrzeć do filmu, o którym przed chwilą Państwu opowiedziałem, znajdziecie Państwo informacje w opisie tego wydarzenia oraz na planszy, która pojawi się już za chwilę. Raz jeszcze gorąco zapraszam.